Że prosto ze świąt wpadłem w beczkę z wiadomą substancją. Ktoś mi przysłał Wysokie Obcasy. To jest taki dodatek kobiecy.
Ale dostałeś i tak chodzisz?
Nie, z Gazety Wyborczej.
A, już się bałem.
Nie. I tam był taki artykuł Ewy Wanat, byłej szefowej Radia Tok FM, na temat, nie, bo ja to też, bo to muszę strasznie prześladowanej, zresztą pozwolnionej z tego radia i tak dalej.
Byłej szefowej Radia dla Ciebie publicznego Mazowszu.
Więc to był taki artykulik o tym, że przepraszam państwa, przez chwilę będę wulgarny, ale to nie ja zacząłem, że Jarosław Kaczyński se nie bzyka, w związku z tym jest sfrustrowany seksualnie i dlatego to wszystko tak wygląda, jak wygląda.
Tej, co na rowerze jeździła, tak.
No jak Boga kocham, taki artykuł ukazuje się w Gazecie Wyborczej jako z powołaniem się na pana Depko, seksuologa, czy nie wiem, czy pan Depko o tym wie, w związku z czym nie oskarżam go o to, natomiast tylko taki eksperyment myślowy.
Ale nie jesteśmy w Gazecie Wyborczej, więc się...
Proszę sobie, wyobraźmy sobie, że istnieje jakieś takie prawicowe nie, czy prawicowy Newsweek, i tam się, czy prawicowe Wysokie Obcasy, tak? I tam się okazuje artykuł o pani Ewie Wanat na przykład, że ona głosi to, co głosi, bo, przepraszam, niedorżnięta jest, tak? Bo się chłopa byś miała, o,
Rafał, jesteśmy po świętach, proszę cię, mityguj się.
chłopa byś miała, by ci, mówiąc Dodą, wybzykał jak należy, to by ci wszystkie gendery i inne takie zełbawy. Ale umiesz sobie wyobrazić taki maczystowski dysk.
Umiem sobie wyobrazić, ale proszę cię, żebyś nie bądź taki dosłowny.
Przepraszam państwa za wulgarność, ale musiałem zejść do poziomu Gazety Wyborczej, bo wyobraźmy sobie, żeby się taki artykuł ukazał, co by się działo, jakie by były oburzone te autorytety. No przecież na śmierć by się zagągały, napisałyby list otwarty do ONZ-u, jaka ohyda, że to trzeba zamknąć, że guje w Unii Europejskiej muszą tutaj zainterweniować. Coś takiego się ukazuje w tym środowisku. Żadnych tych, że to seksizm, żadnych, po prostu nie ma granic chamstwa, nie ma granic prymitywizmu. Ja nie wiem, jak Ewa Wanat mogła coś takiego napisać. Też zapytam ją o to osobiście, bo to jest poniżej wszelkich granic, ale mówię o tym, przepraszam, celowo jestem wulgarny, żeby pokazać, na jakie dno tych ludzi ta histeria sprowadza. Bo to znaczy, że po prostu pod hasłem walczymy z kaczorem, walczymy o demokrację, można się w środowiskach kodowych, gazetowyborczych, polityki, salonów, można iść na każde swołoctwo, można wszystko.
Można wszystko?
To już nie to, że niepłacenie alimentów jest cnotą, bo dzielny facet, prawda, on, żeby walczyć o demokrację, ofiarę z życia prywatnego złożył swoich dzieci, bezrobotnym został i alimentów nie płacił. To jest pikuś. Tam po prostu nie ma żadnej granicy zbydlęcenia. No i to sobie trzeba niestety powiedzieć też jako prognostyk na przyszły
Mamy minutę.